Cześć kochani, witam cieplutko na moim kanale. Dziś mam kolejny filmik dla Was. Ja wiem, że jestem znowu w tym samym wydaniu, ale jak wiecie, jak się ma dzień wolny, to się po prostu chciałoby mnóstwo rzeczy wykonać. W każdym bądź razie dzisiaj mam dla Was krótki haul kosmetyczny. Zacznę może od maseczki. Maseczkę, którą sobie zakupiłam w Douglasie. Jest to maseczka taka typowo nawilżająca. Ja już jedną z tych maseczek mam. Jestem w trakcie właśnie używania, z tym, że mam maseczkę taką mocno rozświetlającą, fajnie się u mnie sprawdza. Tu jest pojemność 25 ml, czyli całkiem, całkiem sporo. Oczywiście po otwarciu wsadziłam ją do woreczka i do lodówki, żeby się nie psuła, dlatego że ją możemy stosować 2-3 razy w tygodniu, a wiadomo, taką pojemność 25 ml nie jesteśmy w stanie zużyć na raz na buzię. Zobaczymy, jak się to sprawdzi, bo z tamtej jestem naprawdę zadowolona. Oczywiście ceny jak zawsze będziecie mieć w opisie. Kolejną rzecz, którą sobie kupiłam, to jest peeling z Farmony, to jest ta seria daktyle indyjskie z wanilią. Przepiękny zapach, uwielbiam jednak ten peeling, to jest chyba najlepszy peeling dla mnie, jaki miałam. Bardzo mocno zdzierający, dość gęsty, dość wydajny, także mogę go Wam spokojnie polecić. Kolejną rzecz, którą też bardzo lubię i już miałam w swojej pielęgnacji, olejek z Farmony pod prysznic do kąpieli z kiwi i z karambolą. 500 ml, bardzo wydajny produkt, przepięknie pachnie cała łazienka, ale pachnie też skóra. Fajna jest później woda, zmiękczona, fajna pianka, polecam, to już też moje jest kolejne opakowanie. Tu mam kolejną rzecz, której oczywiście nie może zabraknąć u mnie w łazience, jest to sól bursztynowa z Biedronki, czyli ta seria Spa Be Beauty. Moja ulubiona, ona delikatnie barwi wodę, ja sobie takie dwie nakrętki wsypuję do wanny, przepięknie pachnie, oczywiście to jest sól, więc żadnej pianki nie ma. Natomiast woda jest fajna, zmiękczona, uwielbiam te sole. Kolejną rzecz, którą sobie kupiłam, i to jest tonik z Ziai, ogórek. Odświeżenie, nawilżenie, cera tłusta, mieszana i normalna. W tej chwili ta seria jest dostępna właśnie w Lidlu, co mnie zdziwiło. Jest jeszcze do cery właśnie wrażliwej i suchej i jest mleczko i tonik. Ja natomiast mleczek ostatnio nie lubię do demakijażu, więc zakupiłam sobie tonik, pojemność 200 ml, nie zawiera alkoholu. Bardzo jestem ciekawa, jak się sprawdzi u mnie właśnie na skórze. Tutaj mam chusteczki takie zwykłe, mokre, nawilżane, oczywiście te, które są w Lidlu. Frotto z pomarańczą 15 sztuk. Chusteczki, które zawsze muszę mieć po prostu w torebce. Tutaj sobie też kupiłam z Biosilk Maracuja Oil 15 ml. Nie widzę w tej chwili, w każdym razie to jest taka malutka buteleczka. Też jest to dostępne i w Lidlu, ale w Biedronce ostatnio również też widziałam.
Nie, no 15 ml tu jest na opakowaniu tym. Także jak wiecie, ja lubię takie olejki, one mi szkody na włosach nie robią, więc kupiłam z marakują. Zobaczymy, bo ten jedwab taki zwykły bardzo lubię, fajnie się u mnie sprawdza. Natomiast tego jeszcze nie miałam, bardzo jestem ciekawa, jak się sprawdzi na moich włosach. Zakupiłam ponownie z L-Biotiki serum, to jest taki regenerujący krem do rzęs, ja go stosowałam na noc, bardzo dobrze się to u mnie sprawdziło, jestem zadowolona, bardzo, bardzo wydajny, ja chyba z 8 miesięcy używałam ten produkt, 10 ml tutaj jest zawartość, dlatego kupiłam kolejne opakowanie. Tu mam jeszcze jedną rzecz, jest to pędzelek, który kupiłam sobie w Douglasie. To ma być do rozświetlacza. Może mi się uda go wyciągnąć stąd, to zobaczymy, bo nawet go nie patrzyłam, czy jest miękki, czy nie. Całkiem przyjemny, taki kizi-mizi, także fajnie. Bardzo fajny, zobaczymy. Mam nadzieję, że się tutaj sprawdzi, nie jest za duży do mojej twarzy, także myślę, że będzie akurat. Zakupiłam sobie jeszcze z Golden Rose, to miałam okazję być w mieście, gdzie jest dostępna po prostu ta kolorówka, trzy małe lakiery. Trochę poszalałam, bo kolorystyka, jak widzicie, jest znacznie ciemniejsza. Nie wiem, co to jest za seria, w każdym razie to są jakieś nowe lakiery, które się pojawiły. Też fajne, bo malutkie, one mają tu po 6 ml i mam tutaj 91 kolorek. Tutaj mam dziesiątkę, ona jest taka bardziej beżowa. I tu mam jeszcze taki wrzosik 77. Fajna mała pojemność, także myślę, że całkiem, całkiem szybko się po prostu zużyją. Zakupiłam sobie też liner. Mam nadzieję, że się sprawdzi, bo oczywiście mojego kałamarza z Vipery nigdzie tu stacjonarnie znaleźć nie mogę. Ja nie chciałam jednego produktu po prostu zamawiać tylko przez internet. On jest też tutaj z takim grubszym pędzelkiem jak Vipera, więc mam nadzieję, że będzie się fajnie używać. Jeszcze go nie używałam, bo oczywiście czekałam z produktem, żeby nagrać Wam filmik. Bardzo jestem ciekawa, nie jest wodoodporny, no ale zobaczymy, jaki będzie kolor, jak się będzie utrzymywał i oczywiście, czy nie podrażni moich oczu. I mam jeszcze jedną rzecz, którą kupiłam tutaj u mnie stacjonarnie, co mnie bardzo mile zaskoczyło, bo to jest Sylveco i jest to pomadka z peelingiem. Przez przypadek właśnie poszłam do sklepu zielarskiego po olejek z drzewa herbacianego, oczywiście olejku nie było, ale zobaczyłam, że jest dostępna właśnie firma Sylveco. Oczywiście jakieś tam ulotki sobie wzięłam do domu do poczytania. Mają bardzo fajną serię, niestety na wyciągu z brzozy, a ja na brzozę jestem uczulona, więc w przedbiegach te kosmetyki u mnie odpadają, ale mają też kolekcję z lawendą, więc zobaczę, może spróbuję jakiś jeden kosmetyk właśnie zakupić, ten, co jest z lawendą, zobaczymy, co się będzie u mnie na twarzy działo. W każdym razie jestem ciekawa z tej pomadki, jak się sprawdzi, czy rzeczywiście będzie fajnie peelingowała usta, że nie będą takie przesuszone, ale to Wam znać dam w projekcie Denko, jak ją skończę, chyba że osobną recenzję zrobię na temat tego produktu. Zobaczymy. Kochani, to by było na tyle. Krótkie zakupy, nie było ich bardzo dużo, chociaż filmik ma 6 minut.
No ale tak to u mnie czasami bywa. Żegnam się z Wami cieplutko. Do zobaczenia. Buziaki. Pa!